Jacek Bartosiak, Narodowe Centrum Studiów Strategicznych. Mowa będzie o bazach NATO. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Dlaczego bazy NATO w Polsce to taki trudny temat i dla kogo on jest trudny przede wszystkim?
Dla wszystkich zainteresowanych. Czy wszystkich, którzy...
Ale tak samo dla wszystkich zainteresowanych, czy...
Nie, nie tak samo, ale jest to temat trudny dla wszystkich, którzy biorą udział w tej grze, czy też próbie odpowiedzi na to, jak powinna wyglądać architektura bezpieczeństwa w naszej części Europy. No i po prostu ten problem wynika z tego, że każdy ma inne interesy.
No ale tak, spójrzmy na to z perspektywy sojuszu. Rozszerzanie sojuszu i baz wojskowych to samo dobro.
No tak.
Budowa baz z aspektu gospodarczego dla regionu, w którym są one zorganizowane czy usytuowane, to też samo dobro. Dla żołnierzy to są nowe tereny, nowe miejsca szkoleniowe, dostęp do nowych poligonów itd., itd. Ja tu nie widzę zagrożeń. One są pewnie po stronie politycznej, do której pan za chwilę.
Nie, no wszystko jest polityką w tej sprawie, dlatego że dotyczy bezpieczeństwa to mojego i pana, więc to jest czysta polityka w najściślejszym tego słowie i to dobrze. Chodzi o to, że użył pan słowa sojusz. Nie ma sojuszu. Nie ma wspólnoty interesów państw, które są członkami sojuszu i to jest przyczyną podstawową. Inne interesy ma Rosja, inne interesy mają państwa bałtyckie, inne interesy ma Polska, inne interesy mają Niemcy i Stany Zjednoczone. Nie ma wspólnoty interesów. Ani my nie mamy takich samych jak Niemcy, ani Niemcy takich jak Estonia. A Estonia oczywiście nie ma takich jak Rosja, która, prawda, próbuje testować spójność sojuszu. I stąd jest ta różnica. Polega to na tym, że inne wyobrażenia na temat bezpieczeństwa w Europie mają przede wszystkim Niemcy i inne Amerykanie. Na to się nakłada jeszcze to, że Amerykanie nie chcą, raz, że mają poważne problemy budżetowe z utrzymaniem swoich sił zbrojnych, to po pierwsze. Po drugie, dokonują pivotu na Pacyfik i muszą tam wydawać pieniądze na co innego, a nie na wojska lądowe w Europie. To po drugie. Po trzecie, Amerykanie wolą rotacyjną obecność, dlatego że jest znacznie tańsza, bo nie trzeba całego tego Majdanu z dziećmi, przedszkolami przewozić do państwa zainteresowanego, tylko wystarczy trochę sprzętu i czasami ćwiczenia. I na dodatek wtedy ci żołnierze, i to jest bardzo ważne, co chcę powiedzieć, nie są zakładnikami polityki regionalnej sojusznika. Bo o co chodzi tak naprawdę z tymi wojskami amerykańskimi? Chodzi o to, żebyśmy się czuli bezpiecznie, czyli żebyśmy prowadzili taką politykę, jak chcemy i Amerykanie mają nam gwarantować, że możemy ją robić. I to jest z punktu widzenia Polski, uważamy, że to jest polityka słuszna i sprawiedliwa, ale to nie musi być z punktu widzenia Ameryki. I Amerykanie nie chcą się wiązać. Na to się nakłada jeszcze w ogóle niechęć Niemiec do tego, żeby Amerykanie byli w Europie Środkowo-Wschodniej, bo Niemcy uważają, że to jest przestrzeń oddziaływania ich kapitału i wpływów politycznych i po co te niepokoje? Niemcy muszą mieć spokoju. Niemcy chcą mieć spokoju w Unii, Niemcy chcą mieć spokoju w gospodarkach, które współpracują z gospodarką niemiecką, które odbierają towary eksportowe, które gospodarka niemiecka pracuje, a 50% eksportu, 50% PKB niemieckiego pochodzi z eksportu. Także Niemcy są uzależnieni jak od kroplówki, od spokoju i nie muszą mieć też samych interesów. I NATO jest to nasze kochane NATO, do którego wchodziliśmy i musimy sobie jako Polacy zadać pytanie, tak, jaka to jest konstrukcja w tej chwili i czego możemy oczekiwać, tak. Oczywiście, gdybym był politykiem, to bym tak nie mówił wprost tego, no bo Polsce zależy na tym, żeby NATO było tą rękojmią, nawet w sensie taką werbalną, prawda, żeby nikt nie protestował tego, no ale musimy sobie zdawać sprawę, jakie są realia. <clears throat> I dlatego jest to takie prężenie się, dlatego mamy wyraźnie Niemcy co innego, Amerykanie co innego, a my co innego i jesteśmy tacy troszeczkę rozgoryczeni, że nie chcą zrozumieć, przecież wydawałoby się słusznych postulatów. Jesteśmy w NATO, kochamy was, ludzie Zachodu, dlaczego nie dacie nam tych baz? Przecież chcemy być z wami, poczuć się bezpiecznie. No, a to, co powiedziałem, to jest po prostu czysta geopolityka i wreszcie się nauczmy ją stosować, bo właśnie brak tego stosowania skutkuje rozgoryczeniem i tego typu pytaniami. No nie ma jedności sojuszu po prostu w tej sprawie.
No to w kwestii geopolityki od 1939 niewiele się zmieniło, też sojusze były podpisane. Może nie z NATO, ale z innymi państwami. No właśnie, to ja zadam przekorne pytanie, ale w tym wypadku odnosząc się do tego, co pan powiedział bardzo, bardzo na miejscu. To do jakich struktur my wstąpiliśmy przed kilkunastoma laty?
No po prostu
Co to był za sojusz, za stowarzyszenie wojskowe państw?
tak, to był sojusz, który wygrał tak naprawdę Amerykanie, no ale sojusz wygrał wojnę zimną ze Związkiem Sowieckim, do tego był powołany i było to wykonanie polityki powstrzymywania wpływów Związku Sowieckiego, wymiar wojskowy. No i my, wierząc, że dobrnęliśmy do końca historii, zajęliśmy sprawiedliwe miejsce wreszcie po tym długim biegu, który nas kosztował sporo, możemy odetchnąć. Okazało się, że nie. Sojusz, wszystko płynie, jak wiemy w historii i teraz musimy sobie to zredefiniować. A w związku z tym, że sojusz nie chce się zredefiniować według naszych interesów i naszych pomysłów tutaj, naszych nad Wisłą, wreszcie czas chyba się zastanowić nad tym, jak musimy samodzielnie dźwignąć tę odpowiedzialność i adekwatnie podejmować decyzje w tym zakresie, bez oglądania się na sojuszników. Oczywiście.
Czy powinniśmy wystąpić z NATO?
Nie, no ja wręcz przeciwnie, powinniśmy tym bardziej dbać o to, żeby było spójne, ale żeby realizował nasze interesy, a nie Ameryki.
No tak, ale mamy nie występować, a z drugiej strony krzyczymy o bazy, oni mówią nie. My przypominamy o tych bazach, oni mówią nie. No każdemu się kiedyś kończy cierpliwość.
<laughs> No wiem, ale to trzeba po prostu rozegrać inaczej, a nie krzyczeć.
No możemy prosić.
Dlatego trzeba rozegrać interesy państw, no, sprzeczne,
A może budować coś na kształt konkurencji lokalnej?
ale nie da się zbudować konkurencji wobec... Nie, no dobrze, bo to jest tak, musimy sobie zdać sprawę z pewnych elementarnych uwarunkowań. Polska jest położona w takim miejscu, że bardzo trudno w sytuacji, gdy nie ma kolektywnego systemu bezpieczeństwa w Europie, takim jak NATO na przykład, albo po części Unia Europejska, ale no widzimy, że tak nie bardzo zapewnia kolektywne bezpieczeństwo. Bardzo trudno w sytuacji silnego, silnego państwa rosyjskiego i silnego państwa niemieckiego, bardzo trudno utrzymać tam niepodległość. W związku z tym tak bardzo lubimy Unię Europejską i NATO i wierzymy, że wreszcie system i dlatego między innymi właśnie podobał nam się pomysł Wilsona, Liga Narodów i tak dalej, i tak dalej. Tak? Tylko że to nie jest w stanie przetrwać na kontynencie europejskim próby czasu, jak widać, jeżeli nie ma gracza, który trzyma to wszystko. A Amerykanie osłabną po 2008 roku, 2009. Kryzys finansowy osłabił Stany Zjednoczone. Dwie lądowe wojny na Bliskim i Środkowym Wschodzie zmęczyły Amerykę. To się nazywa Imperial Overstretch, tak zwany. Na dodatek mają problem na zachodnim Pacyfiku, gdzie są kwestionowane normy prawa międzynarodowego, które oni narzucili jako zwycięzca II wojny światowej. I Amerykanie muszą tam się koncentrować, bo tam rosną im Chiny.
A może
Gigant ekonomiczny, a nie traktują Rosji jako przeciwnika tej samej wagi.
trochę jest tak, że kraje Zachodu, w tym i Stany Zjednoczone, bardzo chcą przestrzegać podpisanych umów, a Rosja jakoś niekoniecznie się do tego kwapi.
No nie.
Myślę tutaj o tym, co zostało podpisane, gdy były negocjacje, trwały negocjacje dotyczące przyjęcia m.in. Polski i krajów tej części Europy do NATO, że tutaj baz nie będzie, że tylko wschodnie landy przyłączone do Niemiec będą w granicach Niemiec, ale tam też baz nie będzie, bo po prostu NATO nie przesunie się w ogóle na wschód.
Zadam przewrotnie. Czy my podpisywaliśmy cokolwiek, że jesteśmy członkiem drugiej kategorii?
No nie, to ponad naszymi głowami.
No właśnie, więc to nie ma znaczenia, to są preteksty. W ogóle papier wszystko przyjmie, można powiedzieć cynicznie, tak? Wszystko płynie i się zmienia. Traktaty wyczerpują swoją formułę i gdybyśmy mieli wystarczającą siłę polityczną, żeby wpłynąć na naszych sojuszników, to by nikt nie wspominał o tym, że było zobowiązanie do niestacjonowania wojsk. Także to nie jest kwestia jakiejś aksjologii, tylko to jest kwestia twardych interesów. I musimy się zastanowić, kto jest silniejszy w tej rozgrywce, tak? Czy Niemcy są w stanie przeforsować swoją i narzucić Amerykanom, czy przekonać Amerykanów, żeby aż tak bardzo nie naciskali na to. I musimy się zastanowić, czy Amerykanie tak naprawdę chcą stałej i dużej obecności w Polsce.
Jakich argumentów powinniśmy użyć? Gospodarczych?
Nie, powinniśmy używać geopolitycznych, dlatego że tak naprawdę Polska jest bardzo ważna dla Stanów Zjednoczonych w Europie.
No, niektórzy twierdzą, że jest koniem trojańskim Ameryki w Europie.
No to jest duże uproszczenie, ale w dobie pivotu na Pacyfik oraz w dobie tego, że Amerykanie słabną i odchodzą z Europy, Polska staje się bardzo ważna. Tyle tylko, że w związku z tym, że Polacy zazwyczaj za tak zwane darmo robią różne rzeczy, Amerykanie jeszcze nie zrozumieli, że muszą się postarać troszkę.
No, konkurencja jest spora, nawet jeśli myślimy o tarczy antyrakietowej, bo najpierw miała być ona rozmieszczona tylko w Polsce i ewentualnie w Czechach, a ostatnio coraz głośniej mówi się o Rumunii na przykład.
No właśnie, dlatego że to jest geopolityka, dokładnie to, co powiedziałem.
Bo zagrożenie idzie z południa.
To nawet nie o to chodzi. Chodzi o to, że w amerykańskim planie, który polega z grubsza na tym, że dobrze, jesteśmy teraz słabi, mamy chwilę słabości, odchodzimy na Pacyfik. Tam szykujemy się do morsko-powietrznej ewentualnej konfrontacji i tak musimy modelować swoje siły zbrojne. No ale może wrócimy kiedyś do tej Europy, bo przecież tak naprawdę o to walczyliśmy w pierwszej i drugiej wojnie światowej oraz zimnej wojnie, żeby być obecnymi w tej Europie i żeby nikt nie zdominował Europy. W tej chwili no, Niemcy się borykają, nie zdominują tę Europę, mają Unię Europejską, Rosja jest stosunkowo słaba, więc mamy czas. No to wyznaczmy dwóch takich pełnomocników swoich do prowadzenia takiej polityki dobrej dla nas i geografia nakazuje, że jest to Polska i Rumunia. Polska, bo kontroluje Nizinę Środkową Europejską i jest jak gdyby osią wszystkich rywalizacji, układów i tarć sił w Europie. Dlatego wojny były na naszym terytorium zawsze, gdy się toczyła wojna o dominację w Europie, czy to pierwsza, czy druga, czy wojny napoleońskie, które też były par excellence z taką sytuacją. I Rumunia, która jest jak gdyby, otwiera Europę na basen Morza Czarnego i na tę Rosję i na Kaukaz, jak gdyby jest tym zwornikiem Morza Czarnego. I z punktu widzenia geostrategii te dwa państwa są kluczowe w strategii amerykańskiej. Tylko jest kwestia właśnie teraz, jaką my widzimy dla siebie rolę i kogo to powinno kosztować w ogóle, czy nas, czy Amerykanów. I to jest kwestia zdawania sobie z tego sprawy, tak? I do tego jest wymagane oczywiście dużo bardziej złożone rzeczy niż to, że możemy tutaj 10 minut w radiu o tym porozmawiać, prawda? Bo to jest dużo bardziej subtelna kwestia, ale w uproszczonym schemacie tak to wygląda. I jest kwestia również określenia zagrożenia ewentualnego oraz czasu okresu, bo wtedy też interesy się różnicują.
Wspomniał pan o Rumunii, to może dlatego na początku listopada ma się odbyć mini szczyt NATO w Bukareszcie. Na zaproszenie prezydentów Polski i Rumunii pojawią się tam głowy państw. Będzie też prezydent Andrzej Duda. Ta oś polsko-rumuńska ma bronić Europy od wschodu przy pomocy Amerykanów?
No to jest <laughs> pewien pomysł, tak? Amerykanie mówią intermarium, to jest, prawda, pomysł Międzymorza Piłsudskiego i Amerykanie to podchwycili i tutaj się o tym mówi jako takich zworników, prawda, geograficznych Polski, Rumunii, które to państwa są bastionem wobec naturalnej dla Rosji, bo to też wynika z geografii, geostrategii, z budowania stref buforowych, tak. W sytuacji, gdy jakiś projekt kolektywny w Europie słabnie i nie ma dużego mocarstwa, to Rosja naturalnie odbudowuje swoje strefy buforowe i my jesteśmy na tej osi, <laughs> prawda, kolejni. I to jest oczywiście właśnie ta kwestia czasu okresu oraz analizy sił wszystkich graczy.
Bo też trzeba uważać, czy się jest w pierwszym szeregu oponentów, czy się na koniec dnia, tak, po tym jak zbudowany zostanie nowy ład, gdzie się będzie w którym momencie. Bo pamiętamy, co zrobiliśmy w 1939 roku, gdyśmy weszli jako pierwsi do nowej rozgrywki o nowy ład. Zupełnie jako pierwsi weszliśmy w tą rozgrywkę. I jak skończyliśmy w 1945 roku.
Prezydent Andrzej Duda ogłosił dzisiaj swoje plany, jeśli chodzi o podróże zagraniczne. Pierwsza z wizyt to też a propos tego 1939 roku do Estonii będzie wiodła, do Tallina dokładnie. Chodzi o Dzień Pamięci Ofiar Stalinizmu w rocznicę podpisania paktu Ribbentrop-Mołotow. Nowy polski prezydent to jest na pewno jakieś nowe rozdanie, czy też w negocjacjach i z Amerykanami, i z Niemcami, i z Rumunią, i z NATO, no i z Rosją gdzieś tam w tle też otwarcie nowego okresu?
Powinno być. To jest dobry moment, tak, żeby w sposób oczywiście subtelny, bo to nie chodzi o to, żeby łupać komuś od razu. To musi być gra na wielu instrumentach, ale na pewno nowe rozdanie by się przydało. Na wszystkich kierunkach zresztą.
Co prezydent Duda powinien zasygnalizować jako swoje priorytety właśnie na tym poziomie, o którym rozmawiamy, czyli NATO, bezpieczeństwo, Wschód?
Moim zdaniem wyraźnie powinien dać do zrozumienia, że Polacy zaczynają myśleć autonomicznie.
To znaczy, nie trzymamy się sukienki amerykańskiej,
Wewnątrz sterownie, a nie zewnątrz sterownie. W pełnym rozumieniu tego słowa. I to nie chodzi, że się kogoś trzymamy. Możemy się trzymać, jak uważamy, że to będzie zgodne z naszym interesem, ale my samodzielnie podejmujemy o tym decyzję, a nie jesteśmy wpychani przez jakieś takie myślenie starego typu, albo bo się przyzwyczailiśmy właśnie do tego, że patrzymy za wszelką cenę tam. I tak jak mówię, chciałbym być dobrze zrozumiany. To nie chodzi o to, żeby coś zmieniać, wypowiadać, wręcz przeciwnie. Tylko żeby to było wewnątrzsterowne całkowicie. Żeby to wynikało z kalkulacji interesu Rzeczpospolitej w pełni, a reszta jest jak gdyby środkiem tylko do jego osiągania.
czyli nie czekać, aż tarcza antyrakietowa do nas przyjdzie, tylko ją zachęcać, tak? Rozumiem.
Zależy, jak oceniamy tarczę antyrakietową. Musimy sobie dokonać analizy, jak oceniamy tarczę antyrakietową. Po prostu.
To jest, pan sugeruje całkowite przemodelowanie polskiej.
Nie, to nie jest, proszę, bo wie pan, to jest,
No bo ja rozumiem, że dosyć łatwo się mówi, że powinniśmy ocenić, powinniśmy być sterowalni od środka, samosterowalni, a nie.
nie, no podam konkretny przykład. No mamy kwestię obecności stałych dużych baz amerykańskich i naciskamy na to. No musimy na przykład sobie zdać sprawę, że to jest realne. Na przykład, czy to jest realne i wyciągnąć z tego wnioski. Realne, bo Niemcy się sprzeciwiają, bo Amerykanie proszę, na przykład nie mają wojsk lądowych, mają bardzo poważne ograniczenia.
No a jeżeli, no tak.
Nawet nie mieliby jak zbudować tych baz tak naprawdę.
No dobrze, ale jeżeli zdamy sobie sprawę z jakiegoś faktu, czyli na przykład, że posiadanie tych baz na terenie Polski w ciągu najbliższych, nie wiem, 5-10 lat jest nierealne, no to z takim wnioskiem coś trzeba zrobić, trzeba podjąć jakąś decyzję.
Mhm. No to trzeba po prostu modernizować siły zbrojne autonomicznie.
Zastanowić się bardzo poważnie, jak zrobić, żeby nie polegać, że NATO nam pomoże w trzecim dniu wojny, tylko się zastanowić nad własnym autonomicznym w ogóle zdolnością do przetrwania. Jednocześnie skalibrować z tym politykę zagraniczną. Po prostu. No i to jest fundamentalna zmiana. Bo proszę zwrócić uwagę, jeżeli kogokolwiek pytamy w Polsce, to przez NATO nam przyjdzie z pomocą.
Ale
NATO nam przyjdzie. W Brukseli planują. No planują przyjście nam z pomocą, a jak Niemcy się sprzeciwią?
no tak, ale czy powinniśmy stawiać w tym momencie tylko i wyłącznie na nasze siły zbrojne, czy może jednak negocjować z sąsiadami?
Własne rozpoznanie na przykład.
Czechy, Słowacja, Litwa, Rumunia trochę dalej.
Nie mają istotnych sił zbrojnych te państwa.
To może wspomagać ich rozwój w ramach NATO.
Może, no dlatego być może właśnie jest współpraca z Estonią, która bardzo, i stąd jest plan wizyt prawdopodobnie. Estonia jest dobrym przykładem, bo Estonia no nie ma oczywiście tego ciężaru gatunkowego, żeby zmieniała bardzo dużo, bo to jest państwo zbyt małe, ale prowadzące ambitną politykę w zakresie w miarę może swoich możliwości budowania zasobów obronnych i to jest interesujące w ogóle, że szczerze mówiąc właśnie, że prezydent Duda wybrał ten kierunek i to, w jaki sposób Estończycy na poważnie podchodzą do kwestii swojego bezpieczeństwa, mówię, zważywszy na nieduży rozmiar tego kraju i ograniczone zasoby, jest bardzo ciekawe i w ogóle widzę też takie interesujące otwarcie na ten kierunek budowania w basenie Morza Bałtyckiego, bo to stwarza Polsce potencjalne przewagi w rywalizacji geopolitycznej z Rosją, niezależnie od woli, prawda, mocarstw zachodnich. I to jest właśnie coś ciekawego, jakaś taka nowa myśl geostrategiczna, która wreszcie otwiera, a nie idzie tym utartym szlakiem takim.
Będą też spotkania w Berlinie i w Londynie. A jeśli Andrzej Duda usłyszy w Berlinie twarde nie, nie będzie baz, my jako Niemcy się nie zgodzimy na to, żeby u was były bazy NATO, to powinien wrócić do Polski, przemodelować myślenie o bezpieczeństwie, dogadać się z Litwą, Łotwą, Estonią, Czechami, Słowacją, Węgrami i Rumunią i powiedzieć, słuchajcie, u nas baz nie będzie, może wspólnymi siłami, jeśli nie walczymy o bazy, to walczymy o coś innego. W ramach NATO.
Na pewno powinien wrócić wówczas do Warszawy i zastanowić się nad autonomiczną strategią, która adekwatnie znajdzie właściwy punkt ciężkości, no bo nie jesteśmy wielkim mocarstwem, prawda? Nie mamy broni atomowej, nie możemy po prostu jesteśmy bezpieczni. No jeżeli najbliższy nasz partner, w tym gospodarczy, wyraźnie nie chce, żeby były bazy amerykańskie, które dadzą nam poczucie bezpieczeństwa i to w obliczu wojny na Ukrainie i tego, że Krym został już zabrany, tak, państwu, porozumienia budapesztańskie, o których wszyscy pamiętamy, zostały złamane i jest wojna we wschodniej Ukrainie, no to jest chyba wyraźny sygnał. Ja nie wiem, co jeszcze Polacy potrzebują. Że
Ale Niemcy też nie mają broni atomowej.
No ale są w innym położeniu geostrategicznym znacząco niż Polska.
To zapytam inaczej, czy polska gospodarka wytrzyma to przeorganizowanie polityki bezpieczeństwa?
No to zależy, jak to przeorganizowanie będzie wyglądało. No, żadna gospodarka, wiadomo, wolnorynkowa, zdrowa nie jest w stanie wytrzymać zbyt dużych obciążeń wydatkowych.
Chyba że zostanie przestawiona na procedurę prawie wojenną.
No ale to też nie wytrzymuje, bo to jest kosztem ludzi, żywności, obrotu kapitału, wymiany handlowej. No nikt nie jest w stanie. Niemcy przecież przegrały pierwszą wojnę światową w wyniku tak naprawdę blokady morskiej, bo nie miały co zasobów wojennych, prawda, żeby produkować żywność i amunicję.
Niektórzy analitycy twierdzą, obserwując i ruchy Niemiec, i <laughs> ruchy NATO, i ruchy wojsk rosyjskich przede wszystkim, że to są takie ciche przygotowania do jakiegoś konfliktu.
Strony się przygotowują zawsze do konfliktu. W tej chwili geopolitycznie w Europie sytuacja wygląda następująco. Rosjanie grają o nowy ład bezpieczeństwa w Europie, o stworzenie nowej architektury, najlepiej koncertu mocarstw, w który twierdzą, że wezmą udział. Dlatego, że twierdzą i potwierdzają to czynami, na przykład na Ukrainie, jako takim, zobaczcie, bez nas się nie da stworzyć stabilnego systemu. Chcą zająć w nim komfortowe miejsce, które z kolei umożliwi im wzięcie w udział w nowym rozdaniu gospodarczym w Europie, które się szykuje w ogóle w świecie Zachodu, tak? W obliczu tego, że świat Zachodu słabnie w relacji na przykład do Chin, do państw innych, to będzie nowa sytuacja. Zmieni się świat, który znamy po II wojnie światowej. I Rosjanie chcą wziąć w nim udział, a są słabi ekonomicznie, są nietraktowani poważnie jako partner gospodarczy z wyjątkiem surowców, więc albo muszą grać twardo surowcami, albo muszą pokazać, poprzez to, że mają właśnie siły zbrojne, że się nie da stworzyć stałej, stabilnej architektury bezpieczeństwa, która zapewni swobodną wymianę dóbr i usług i bezpieczeństwo w ogóle handlowe, bez nich. Tak jak to było w historii, bo bez nich się nie udało II wojny światowej rozegrać, bez nich się de facto nie udało na przykład wojen napoleońskich, prawda? I tak to jest od kiedy caryca Katarzyna wprowadziła Rosję do Europy w sensie geopolitycznym.
No, udało się przy pierwszej wojnie.
I historia ich tego uczy. I chodzi o to, że musimy sobie zdawać sprawę z tego, że mogą dostać to miejsce.
A my musimy temu zapobiec?
A my musimy mieć własny plan na taką sytuację. My musimy mieć własny plan na taką sytuację. I o to grają Rosjanie, a są słabi ekonomicznie. Mogą też nie wytrzymać. Może te sankcje, może właśnie kryzys gospodarczy. Kto wie.
A te plany nasze i rosyjskie gdzieś jest jakiś punkt kolizji?
Oczywiście.
Na mapie? Czy
Oczywiście, no, znowu z powodu geografii, to historia Polski i Rosji to pokazuje, trwa, zawsze trwała. Od kiedy Rzeczpospolita Pierwsza osiągnęła, prawda, granicę, no, zetknęła się z państwem moskiewskim, no to trwa rywalizacja w Europie Środkowo-Wschodniej, wpływy geopolityczne o to, czyj kapitał hasa, jakie są porządki, czyje wojska gdzie stacjonują i kto jakie ma państwo. Stąd tak nasza historia wygląda. I Pierwsza Rzeczpospolita przegrała tą konfrontację. Później zdobyliśmy niepodległość w II Rzeczpospolitej, bo wygraliśmy chwilowo konfrontację z osłabioną Rosją. Później nasza niepodległość została zgaszona znów z powodu upadku systemu kolektywnego, z powodu tego, że Niemcy zaczęły znowu rosnąć i zażądały dogrywki po I wojnie światowej oraz Rosja się odbudowała jako Rosja sowiecka i nie było miejsca na polską niepodległość w obliczu tego, że Amerykanie byli poza Europą, a Liga Narodów nie funkcjonowała. Tak, takie są zasady geopolityki bezwzględne. I później byliśmy w strefie wpływów sowieckich w wyniku tego.
biorąc pod uwagę to, co pan teraz mówi i to, co wcześniej powiedział o bezpieczeństwie, czy my gramy o niepodległość?
Wiadomo, Polska niepodległa to ważna rzecz jest.
A komu przeszkadza w Europie?
To nie jest też tak, że komuś przeszkadza. No to jest, nie wiem, jak w biznesie, no. Są siły po prostu i przeciwników się pokonuje, prawda? W ten czy w inny sposób. Czy gospodarczo, czy politycznie, czy już jak trzeba wojskowo, tylko no, wojskowo to jakaś taka ostateczność. No to tak jest. No, ktoś jest bogatszy, ktoś jest biedniejszy, ktoś jest lepiej ustawiony w systemie, ktoś ma większe terytorium, ktoś ma mniejsze. No to przyroda, prawda? Tak to świat wygląda po prostu od zawsze.
To taka ostateczność, pan powiedział. Jacek Bartosiak, Narodowe Centrum Studiów Strategicznych, był naszym gościem o bazach NATO, ale też, jak się okazuje, i o polskiej niepodległości rozmawialiśmy.